Cześć kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać wieniec na drzwi. Jest to wersja wiosenna i oczywiście jest w stylu zero waste. Trzeba było coś wykombinować, żeby było w miarę estetyczne. Znaczy osobiście mi się to podoba, jak na taki pierwszy wieniec. E, oczywiście z wykorzystaniem przedmiotów oraz materiałów, które już mam dostępne, żeby też nie wyrzucać i nie dokupywać kolejnych, czyli po prostu to, co mam, wykorzystujemy. Do tego zużyłam na obręcz z wierzby japońskiej gałązki. Tutaj zaraz Wam pokażę właśnie z tej wierzby. Już jest mocno obcięta. Widzę, że puszcza kolejne, więc przeżyło to ciężkie cięcie. Natomiast tutaj to jest opleciona trawa właśnie wokół tej obręczy z, z wierzby. Jeśli chodzi o trawę, to też tutaj jest obcięta. Widać, wystarczyła mi tylko jedna, nie cała kępka, więc wbrew pozorom wcale tak dużo tej trawy tutaj nie potrzeba. E, oczywiście są też kwiatki. E, kwiatki jakiś czas leżały u mnie w wazonie sztuczne, różyczki, kiedy się kupiłam. E, teraz mi się troszeczkę już zmieniła wizualizacja w salonie i stwierdziłam, że czas zmienić bukiet. No to co zrobić z kwiatuszkami? No to właśnie wykorzystałam na ten wieniec. E, I tak samo jeszcze wykorzystałam wstążkę. E, wstążki też mi pozostawały z projektu dotyczących bombek. E, no, Loncia moja szczeka. E, I też są cekiny właśnie z bombek. Wszystko jest przymocowane klejem na gorąco. No dobrze, jak jesteście ciekawi, jak dokładnie został zrobiony, krok po kroku, no to zapraszam do oglądania. No i tak, taki wianek będziemy robić w pilarzach mojego garażu, żeby było jak najmniej sprzątania. Do wykonania takiego wianka użyłam właśnie trawy już suchej, takiej na wiosnę ściętej. O ile pamiętam, to była turzyca. Pościnana na razie jest w wiaderku, trzeba będzie to wszystko pięknie sobie teraz uporządkować fajne pasma. Jako do okręgu wykorzystałam gałązki wierzby japońskiej i właśnie wystarczy, tutaj mam pięć, to ten świat i ludzie, żeby z tego zrobić okrąg. Do tego też będę używać, może mało ekologicznie, ale taśmy, takiej właściwie izolatorskiej. Bardzo też się fajnie sprawdza do robienia mm, przytrzymywania. Więc w jaki sposób one są jeszcze giętkie, yy, mimo że też właśnie ścinane teraz na wiosnę. Jest sobie kółeczko i właściwie tutaj wystarczy związać tą taśmą.
Hop, hop, hop. Wystarczy troszeczkę, jak jest ta grubsza część, bardziej już twarda, ale wystarczy ją troszeczkę tutaj ponaginać i też będzie dobrze. Dobra, ucinamy. Tak. O, dobra. Na razie mamy takie jajo, ale jak to się ładnie wyklaruje, to już będzie fajny okrąg. No i teraz znowu, teraz zrobimy odwrotnie, gruba do grubej, tak żeby cienk, czy gruba do cienkiej, żeby się to przytrzymało. O, teraz musimy sobie tutaj dopasować, żeby w miarę był nam okrąg. O, i będzie. Czyli mocujemy tutaj. O. Dobra. I znowu obcinamy. I mamy już takie dwa okręgi. Opa. Tak, nie przejmujcie się, że na razie to wygląda może mało estetycznie, ale ta trawa wszystko właśnie przykryje. I tak robimy analogicznie z kolejnymi wiązkami. I tak właśnie wyszedł nam okrąg z tych pięciu wiązek, przymocowany jeszcze w dwóch miejscach taśmą, żeby się ładnie połączyły. Jest może taki nieidealny okrąg, jednakże tym się nie należy przejmować, bo zaraz trawa to wszystko przykryje. I teraz z tego wiaderka wyciągnęłam sobie na początek dwie takie garstki trawy i teraz będziemy to zaplatać. I tak właśnie wyszedł już poowijany kilkakrotnie tą trawą wieniec. Kolejnym krokiem, żeby to ładnie <laughs> wyglądało, trzeba teraz to wszystko poobcinać, żeby był taki bardziej uporządkowany. I tak właśnie już wygląda uporządkowany wieniec. A czym to robiłam? Zwykłymi nożyczkami. Jak u fryzjera, ciachu, ciachu, ciachu. Zakończenie tego wieńca zrobiłam, to też właśnie już teraz, nawet na tym etapie, nie rzuca się to aż tak bardzo w oczy, ponieważ końcówkę ostatniego um, pętli sobie po prostu przywiązałam sznurkiem. Więc widzisz, że nawet jeszcze ten sznurek tak się nie rzuca w oczy. Jak jeszcze do tego dojdą kolejne dekoracje, to na pewno nikt nic nie zauważy. No dobrze, teraz, żeby to się lepiej trzymało, jak u każdej niesfornej głowy z włosami, trzeba to wszystko polakierować, żeby ta trawa tak się mocniej skleiła. No i żeby pod wpływem wiatrów, czy też uderzeń, jak się otwiera drzwi, żeby się nic już nie sypało.
Ok, teraz będziemy robić kokardki. Kokardka będzie wyglądała właśnie w ten sposób. Kokardki użyjemy pomarańczowe i z żółtej tasiemki. Dobrze jest, żeby właśnie one były idealnej długości, dlatego warto sobie odmierzyć na czymś. Ja sobie wzięłam to pudełeczko. W tym momencie sobie odmierzymy i ciachamy. Uroki bycia leworęcznym. Tak, jeden i tak samo drugi. Ok. I teraz składamy na pół. Ważne jest, żeby się nachodziły te dwie. Proszę, jest równo? Jest. I teraz zszywamy. W jaki sposób zszyć, żeby zrobić takie fałdki? Tu wbijamy. Teraz tak, tutaj mamy też y, pętelkę, więc warto, żeby było od środka niewidoczne. Hops. Tak. I teraz robimy tutaj kolejną pętelkę, tak żeby było uszko. Przewlekamy i mamy ściachnięte. I teraz tak się robi fałdki. Hops, hops. Takim szybkim ruchem do końca. I zaciągamy. Hop, hop, hop. I teraz robimy na końcu pętelkę. Mhm. Przekładamy w tą stronę. I już. I jeszcze dla bezpieczeństwa jeden supeł. I jest. I ucinamy niteczkę. I robimy supełek drugi na nitce. Dobra. I to samo robimy z drugą. I tutaj wyszła nam fałdka. I tak samo robimy tutaj. Na pół. Supełek od środka. Pętelka. I jedziemy na fałdkę. Hop, hop. Ważne jest, żeby ująć oba, obie końcówki. Hop, supełek. Przewijamy. I dla bezpieczeństwa jeszcze jeden. Dobra, mamy dwa. I teraz przykładamy ze sobą jeden do drugiego. Możemy zrobić w ten sposób. To jest, to nam ładniej wyszło. I teraz to zszywamy ze sobą.
Tak. Jeden i drugi. To, że akurat tutaj środeczek będzie widać tą nitkę, to się tym nie przejmujemy, dlatego że jeszcze zrobimy wykończenie tej kokardki. I supełek pod spodem, żeby jak najmniej było widać tych nitek. Jeden, dwa dla bezpieczeństwa. I ucinamy nitkę. I mamy kokardkę. I w ten sposób zrobimy jeszcze kilka kokardek pomarańczowych i żółtych. A na koniec mamy cekiny, które właśnie udekorujemy, przykleimy klejem na gorąco, przykleimy na środek i nic nie będzie widać. Ok. I tak właśnie wygląda już ten wieniec też polakierowany. I teraz do dekoracji użyjemy kwiaty. Mam takie sztuczne kwiaty, bukieciki, białe i różowe. Tutaj już pokazałam, jak są wetknięte, więc po prostu poobcinałam stąd wszystkie elemenciki, tak żeby było każdy pojedynczy i jest tutaj powtykane właśnie między tę trawę. Żeby się jeszcze to lepiej trzymało, to użyjemy kleju na gorąco właśnie w ten sposób. To już też jest przyczepiona kokardka, jedna z, tylko dokleimy jeszcze tutaj cekin. I będziemy wtykać po kolei, po kolei na zmianę. I tu na górze będzie zielona kokarda i będzie już gotowy wieniec, więc później pokażę Wam już efekt końcowy. I proszę bardzo, to jest efekt końcowy. Tak jak mówiłam, te wszystkie te kwiatki powtykałam, kokardki poprzyklejałam, na to idzie właśnie cekin. Kokarda też na takiej samej, że też zasadzie zrobiona ta główna kokarda. I tutaj przewiesiłam cieniutką niteczkę, za pomocą której wisi na drzwiach. No i co? Nie jest źle jak na taki wianek <laughs> z odzysku. Także zapraszam Was do kolejnych moich filmików, jeśli Wam się podoba. Dawajcie lajka, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych moich pomysłach. Pa!